Halo, cześć mi się pysie kolorowe. Dzisiaj Isaaczek, długo nie grałem, bo miałem na zapas porobione i czas tutaj coś po, pograć, nie? Wygrać, ugrać. Ja bym poszedł F-cią na Sheol. No Eden jest tak fajny, ja bym tak z Edenem pograł, nie? Ale nie, no coś... Nie wiem, poleciał F-cią na Sheol przez... Tak, Sheol na Boss Rush trzeba zdążyć, czyli Sheol, Boss Rush, mm, Mega Szatan. No Sheol, Boss Rush i Mega Szatan, czyli idziemy na Angel Room nią, żeby na Mega Szatanika pójść. E, od razu się zbijemy tutaj do Whore of Babylon, żeby, żeby co, coś tam bić. E, bo tak to mamy tak kijowe statystyki, że się nie da. Jeszcze speed jaki duży. Damn, jakiego ona ma speeda dużego. Holy shit. Ja nie wiedziałem, że ona po tym Razor Blade'zie ma takiego speeda wysranego. Prawie dostałem <laughs> wrażenia. Ty, ja od czempiona jestem na hita. Fajnie by było, jakby on już padł. Jest jaki w ogóle nieprzyjemny pokój. Taki duży, bez celu. Ale dobra, lepsze to niż pokój pełen pająków, e, moim zdaniem. In my opinion. Padaj, padaj. No i gitara. Ogólnie powiem wam, że dzisiaj miałem jakieś kurwa dzikie sny. E, gdyż iż ponieważ e, śniło mi się, że byłem na rowerze. O, ostatnio to... No dobra, weźmy to, nie, nie było takie złe. E, gdyż iż ponieważ śniło mi się, że byłem z moim poprzednim pracodawcą na rowerze <laughs> i zajeździliśmy. Nie wiem, trochę taki dziwny był ten sen ogólnie. Ciężko, ciężko go tak... O Jezu, o Jezu, o Jezu. Jakoś tak go określić, ale był taki pełen chaosu i takiego... Kij wie, co się dzieje, Two of Diamonds. E, Co w sklepie? Coś w sklepie jest dobry. No Soul Hearcika bym wziął z chęcią. Soul Hearcik by był spoczko. Ale Two of Diamonds nie będę wywalał tutaj na... Bo, bo Soul Hearcik. O Jezu. Ej, ten, ten Lodestone, czy jakoś tak to się nazywa, jest mega spoczko ogólnie, chciałbym tylko powiedzieć. E, jeden coinik jest mi potrzebny. Ojej. A to nie fajny bosik. E, no taki nieprzyjemny jest ten bosik, chciałbym tylko powiedzieć. No uderz go. <laughs> What the fuck. Okej. Jest taki... Jeszcze te kamienie. Jesus. No, niefajny ten pokój. Dobra, zrobimy tak. O, no i teraz na tym płocie się skupimy. Dobra, easy mate, easy. Wow, ale było blisko. Hola Boga. Santa Marika. Nie żyje. H P up. Are you serious right now? Ja P D. Dobra, no. Przejdę się po tym piętrze, bo mnie nie... I w sumie do Curse Roomu wejdziemy. Mamy siano, mamy wszystko to se wejdziemy do Curse Roomu.
Ech. Pamiętacie, co mówiłem o pająkach? Dokładnie. Dokładnie. I hate pajęczaki. Aha. Ej, spoko, kamień z X-em. Może jakiś coinik jeszcze stąd wyleci, to już w ogóle będzie bombastycznie. No i nie ma, tak to byśmy mieli dwa soul hearty. Ja, ja, ja zaryzykuję. Chyba będę tego żałował, tak mi się wydaje. Dobra, wiecie co? Zróbmy tak, żeby mieć Whore of Babylon i dostać plus cztery do obrażeń X D, całkiem sporo. Proszę, nie, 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 nie we mnie. Thank you. E... Okej. I to mi bomby będzie spawnić. I jest coinik. Chariot? No nie, no nie. Eee, no wolę to, chociaż jak się nie będziemy mogli jak wyleczyć, no wezmę tego Razor's Blade'a. Będziemy mieli potem bardzo dużo tych serduszek, bo nie będziemy na Devil Roomy chodzić, to przypał będzie. Będzie przypał. Więc lepiej już. Pójdźmy tu, weźmy Soulhearcika. Kubkę rozwarmy, może coinik nie. Kurde. No i ja bym wziął to serduszko i leciałbym dalej. Na boss rush musimy zdążyć, więc musimy zasuwać, zapieprzać. Mm. No nie, nie będę marnował. Curse of the Blind. Oh no. No tutaj nie marnujemy kluczy. Okej. Okay. Essa. Gdzie jest laści? O Jezu. O Jezu. Are you serious? Ja pidino. <laughs> No kurwa, trafiać nie potrafię z takim shot speedem, przysięgam. Kluczyk bym zgarnął akurat, by się, by się, by się przydał, by się. Eee, no bo jednak chciałbym wejść do tego pokoju tutaj. Dobra, cofniemy się, no już. Już się cofnę. A tutaj w pip znajdzie. Worth it, mega worth it. Stars. E, oszczędzimy se kluczyk, więc spoczko. A i tak. No tak, dobra, co tutaj? Jakaś nie Libra. Bob's Rotten Head. O! Eee, użyję go tu, może Secret Room, nie? No to tak naprawdę ten Bob's Rotten Head to są bomby. Tak naprawdę, o Jezu, o Jezu. Dobra, oni się sami wywalili. Czego mogę tak, żeby w ten ogień... To... Nie, nie wejdzie w ten ogień. Co za głupia cipa. Dobra, ym... Karciocha, Judgment, użyjmy... No nie, nie będę na nim grał. Zostawię sobie tego Begara na później. Może jakieś serduszko mi z klikiem podniesiemy albo coś. Fajnie by było sobie zostawić. I do sklepu, jak już mamy tyle siana, bym wszedł akurat. No tak, ja zapomniał. Dobra, wiecie co? Zrobiłbym tak. Piąteczka. Two of Diamonds. No i mamy jakieś siano. Nie będziemy tej karty kisić przez całe życie. No to sensu nie ma. Yy... No i gładziutko raczej. Ja bym chciał jak najszybciej już na tą walkę z bo... Soulhearcik, spoko. Jak dla mnie mega git. Jak najszybciej na tą walkę z bossem już trafić, żeby... No na ten boss rush bym chciał bardzo zdążyć, nie? I teraz też omijamy Devil Room, więc tak naprawdę damage upa ani nic nie dostaniemy jakiegoś game changera, unfortunately. Mimo tego, żebym chciał.
No chyba, że nie wiem, z walki z bossem, ale co może się w walce... Jak, jak kiedyś jeszcze Magic Mushroom był itemem z puli przedmiotów z walki z bossem, to spoczko, to było git. No ale już nie jest. Nie wiem, czym on teraz jest w sumie. On jest chyba tylko z Treasure Roomów i z grzybów może się trafić. Oj. Oj. Okej, to tylko dwa razy. O fuck. Ale się na tym ślizgam. Ja P D. Dobra, raz jeden, raz drugi. No i G. No i teraz go zbić. O Jezu. Okej. Okej, no musiałeś się tak dziwnie zatrzymać. Nie lubię tego, tego relax, jest dziwne. Dobra, weźmy to. Najgłupsze obrażenie na świecie. Dobra. Dobra, raczej chillax. Już po bosiku. <clears throat> Nic nie powiem na temat tych obrażeń. <sighs> Spoko. Jak dla mnie G. Ładny, fajnie, mamy dużo zdrowia, mam, jest ładnie, jest dobrze, jest dobrze. Tylko teraz bombę potrzebujemy na Angel Room. By się przydała. Znowu Curse of the Blind? No wy sobie jaja robicie ze mnie teraz. Dobra, użyjmy już tutaj tego Whore of Babylon, żeby jakiekolwiek obrażenia bić im. Bo to jest tragedia. No kurde, ej no. <laughs> Czuję się oszukany, że drugi raz z rzędu mam Curse of the Blind. Ja pewnego dnia dostanę jakiś kijowy item, nie? Ja to czuję, że ja zaraz dostanę jakiś kijowy item przez Curse of the Blind. No i mam tyle coinów i nawet, nawet, nawet niczego nie wezmę ciekawego ze sklepu, nawet jakby było. Co to jest? Mm, Eyesore jest spoko. Czasami wystrzeliwuje dodatkowy pocisk w jakimś, w jakimś innym kierunku, więc spoczko. Dodatkowe pociski zawsze na plus. Ja lubię. Mm, uh, prawie w tą kubkę wbiegłem. Dobra, no padaj, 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 padaj. Jeszcze jak mamy ten Magnetic Tearsy, że się samo naprowadzają pociski do, do, do konkretnego przeciwnika, to już w ogóle jest dobrze. E, za to tych nie lubię. Oni są tacy randomowi, kuźwa. Ja, nie, nie, ja dosłownie nie wiem, czego ja się mogę po nich spodziewać. E, tutaj sklep ja nawet ominę szczerze. O Jezu. O Jezu. No tutaj taki pokój, że ja wiedziałem, że ja otrzymam obrażenia. Mm, dobra. Cudo. Tutaj mówię, ja nawet ominę tą... Y, jak to się nazywa? Sklep, no bo w sklepie i tak niczego ciekawego nie kupimy. No może Soul Hearta byśmy kupili, ale jak się nie trafi, to ja nie będę specjalnie biegał po piętrze, żeby... E, tylko po to, żeby wejść do sklepu, z którego i tak nic nie kupię. No i walka z bossem. Ty, gładko poszło. Jeszcze powinniśmy zdążyć na boss rush. Więc już w ogóle gitara. Dobra, zajmijmy się tym ziutkiem, bo oko jest zdecydowanie pro-, znaczy oko, ta głowa jest zdecydowanie prostsza, to chillax jest. A on jak naspami tutaj tych plam i tego wszystkiego, to jest mega przypał. Ty, ale gładko poszło. Gładko idzie w sensie, I mean. Jeszcze nie poszło. Damn. No, wolę latanie już. Tutaj. Aha.
Czuję się oskamowany. Czuję się totalnie oskamowany przez tą grę, nie? Oj. Nie wiem, co robi ten item aktywny za bardzo. Nie pamiętam, to chyba tak daszuje przed siebie? Ta! Daszuję przed siebie i bije... Odbiło mnie od ściany i dostałem obrażenia, no ja nie mogę. Dobra, chillax też gładziutko poszło, ale wracamy do... Mimo tego, że latanie jest spoko. Ej, mogę otworzyć teraz... Dobra, część klucza. Teraz mogę otworzyć te dwie skrzyneczki tutaj. A w nich gówno. Syf, kiła i mogiła. Ja P D. Uff, dobra, no, gówno trochę. Bierzemy sobie Razor Blade'a. No, latanie mimo tego, że jest spoko, to wolałbym mieć możliwość pozbycia się serduszek, bo bez serduszek to my nic nie robimy w tej grze. Mówię, mimo tego, że jest bardzo spoczko ten item. O Jezu, Envy. Dobra, e, już weźmy se... O Jezu. O dobra, to po pół serduszka zjada, czy do jednego serduszka mnie po prostu zbiło? Weź traf tym. O, thank you. A jak na razie to szczerze, serio, naprawdę nie jest, nie, nie jest najlepiej ogólnie. Fajny jest ten Lodestone jednak. Bardzo polubiłem ten item. Ja kiedyś go bardzo nie lubiłem. To był mój top jeden z nienawidzonych itemów. A ostatnio ja serio bardzo się cieszę, jak go widzę, bo to są takie pseudo samonaprowadzające pociski. Takie pseudo, no bo to nie są naprowadzające pociski, ale wiecie, o co chodzi. Więc naprawdę polubiłem ten item. Weźmy sobie coiny. A, bo ja stąd muszę. To jeszcze to. Pyk, pyk. Kurde, mamy czterdzieści jeden coinów i nareszcie nie mamy Curse of the Blind. Proszę, niech coś dobrego w sklepie się trafi. Jakaś maszyna do zmiany przedmiotów czy coś. Naprawdę, bym był tak dźwięczny. Dobra, no, padaj. Teraz tylko... A nie, bo już <laughs> chciałem powiedzieć, tylko serduszko nie podnieśmy, nie, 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 nie podnieśmy przez przypadek. A mnie to tam gila jak podniósł serduszko, bo mam dalej, dalej tego Razor coś tam. Ale mamy strasznie dużo kontenerów, no. Myślę, że nawet jak już weźmiemy dwie części klucza, to tak mi się wydaje, że my tutaj y, pójdziemy na te Devil Room. Jak się trafi oczywiście, nie? Mówię, damage jest jak na razie mega kijowy. Jakbyśmy dostali chociaż jednego damage upa, to bym tak nie, nie był zmuszony biegać na tym jednym serduszku, ale teraz to ja muszę, bo inaczej to jest kaplica. No, przecież to jest jakiś hit. Dobra, y, gitara. Okej, okej, dobra. O, okej, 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 dobra. <laughs> Nieprzyjemny pokój. Z każdej strony kościotrup. Arcade room. A se wejdziemy. Może coś ciekawego? Pół serduszka, które mogę oddać. Spoko. <laughs> Ale gówno. Yy, gdzie jest tutaj, yy, przepraszam bardzo, sklep i treasure room? Ja potrzebuję sklepu i treasure roomu, a tutaj niczego takiego nie mogę znaleźć. No, do widzenia. Do widzenia. No i nareszcie. O Jezu. Oj, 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 oj. Taki nieprzyjemny też pokój. Bardzo nie lubię ogólnie pułapek w tej grze, takich, że na movement trze- O, podniosłem pół. <laughs> Co to są za itemy w ogóle? Dobra, przynajmniej sklep mamy. Przyps.
No, tutaj było pewne, że dostanę obrażenia, więc... No, proszę, przestańcie mi dawać health upy. Soulhearcik, dobra, jest zmiana. Restock, spoko. Candle, uuu, to, we, to akurat Candle to ja muszę wziąć, bo to jest bardzo dobry item, klątw nie będziemy mieli. No i tutaj ostatni coin, ostatnia zmianka w sensie. I Soulhearcik, to sobie weźmiemy Soulhearcika i lecimy dalej. Eee, no ogólnie jak mam być szczery, to nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda to najlepiej, a my w ogóle ten. Użyjmy z tego, żeby obrażenia jakiekolwiek mieć. No F jest bardzo dobra na Devil Roomy, nie na Angel Roomy niestety. No ale musimy jakoś do tego Mega Szatana pójść, nie? Bo nie widzę tej innej opcji jakbyś... Ej, szczerze, ten Lodestone to ja mi się wydaje, że on mi kieruje grę. On mi kieruje gierkę. Kieruje mi dupcie. No tu raczej chillax. To jest luźny bosik. Prawie dostałem obrażenia, mówiąc luźny bosik. No tutaj wypluwa to, to coś. Tego swojego... Nie wiem, jak to się nazywa. What the fuck? On, on jakieś sad bombsy wyrzuca? What the shit? A tego nie wiedziałem, że od sad bombsy, sad bombsy może wyrzucać, jak mam być szczery. Okej. Sam się wysadził, gitara. No mówię Angel Room, ja muszę Angel Roomy mieć tutaj, bo jak ja dostanę Devil Room teraz, to ja się zdenerwuję. Ewentualnie Sacrifice Room jeszcze zostaje, żeby coś z Sacrifice Roomem pokminić. No ale czy ja chcę oddawać tyle zdrowia w Sacrifice Roomie? No mógłbym... Jest Angel Room, dobra. Uh, a w Angel Roomie? Oba itemy są super. I Serpent, bo no chyba wolę sto, bo Spectral Tearsy i latanie mi trochę więcej da tutaj. Mimo tego, że bardzo lubię oba, obia, Obamium, to ja wolę w, w tym przypadku latanie akurat. Latanie mi się bardziej przyda. Kurde, i no, no, no Sacred Heart, no Godhead. Jak się Godheada dostaje w tej... Ja może go nie mam odblokowanego, ja o tym nie wiem. Ej, bo ja mam takie jakieś... Czemu ja mam takie niskie obrażenia? Przepraszam bardzo. Czy ja powinienem mieć siedem coś? Or I'm stupid. Co ja zrobię? Co tu się stało? Czemu? Chyba że ja dostawałem po prostu damage upa z tego, z... Yy, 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 jak to się nazywa? Damage upa z Razor Blade'a, no najpewniej. Jezu. Dobra, i teraz Devil Roomy. Teraz jak najwięcej Devil Roomów poproszę. Z jak najlepszymi itemami, bo muszę oddać trochę zdrowia, bo mam za dużo czerwonych serduszek. No. No na ten moment ten trinkecik jest mega spoczko. Tutaj Hierofancik. Czemu ja go teraz użyłem? Mam autyzm. Shot speed down. Mega spoczko. Ale jestem downem, że użyłem teraz Hierofanta. Dobra, lecimy dalej, bo my w sumie my zaraz mamy... Co my mamy zaraz? Z, to jest, to jest jedynka dopiero, a mamy jeszcze siedem minut. No to raczej na chillku zdążymy. Mamy latanie, więc chillax.
No użyjmy tutaj tego już, żeby mieć efekt Whore of Babylon na niego. Ale naprawdę mamy tragiczny damage, ja potrzebuję jakiegokolwiek damage upa teraz. Bo inaczej to jest naprawdę przypał już. Hermit, teleport do sklepu, używam od razu. Eee, no raczej gówno. Raczej to już nasz jest przedostatni sklep. Zostawię to tak, jak to wygląda. O Jezu. O dobra, i na przykład teraz się cieszę, że wziąłem latanie, bo ja bym tu stracił zdrowie na dziewięćdziesiąt procent, nie? Buhahaha. No dawajcie te nóżki, łapki, matki. Jedna, druga, jest trzecia? Nie ma trzeciej. Banger, Jezu. No i szukamy Treasure Roomu tak naprawdę. No Treasure Room nam został. Mam nadzieję, że coś dobrego chociaż z tego Treasure Roomu będzie, bo naprawdę ja potrzebuję jakiegokolwiek statupa, bo już przypałowo się trochę robi. Przyps, tak zwany. Eee, To chyba będzie walka z bossem, tak mi się wydaje. No jak już będzie walka z bossem, to zajdziemy na tę walkę z bossem. O Jezu. Soulhearcik, no. Kurde, kiedy ja odblokuję Small Rocka nareszcie? Takie moje pytanie małe. Dobra. E, halo, Lodestone, proszę tutaj chociaż raz się wystrzelić przede mnie. Dziękuję bardzo, bo to ich bardzo spowolni i zada bardzo dużo obra- Jezu, to jest tak, to jest tak cudny efekt. Justice. Spoko, nie tracę efektu Whore of Babylon. Tutaj. Piguła. Help down? Amnesia. Nie pamiętam mapy. Banger. Ej, ale ja mam curse coś tam, to nie powinno to działać już na mnie przecież. Halo, to tak nie działa? Ale scam. Ja byłem przekonany, że to tak będzie działać. No i Amnesię mam i Kimi w tyłek, nie? Ale Treasure Room jest... Co to jest? Co to jest? Charma będę mógł strzelać, no spoko, dzięki. Chłopaki, dzięki. Dobra, miejmy nadzieję, że chociaż w tą stronę jest walka z bossem, bo jak tu nie będzie walki z bossem, to jest y, przypał troszeczkę. Ale mów, mamy bardzo fajne efekty na pociski. Mamy i charma teraz, i mamy takie pseudo namierzanie przy większej ilości pocisków. No kurde, super. Y, I can see forever. No, gówno mi to daje, jakie mapy nie widzę. No, więc mamy bardzo fajny efekt na pociski. Czy ja naprawdę w niego biegłem? Bardzo fajny efekt na pociski, ale nie mamy damage'a. W sensie, no mamy pod, trochę podstawowy teraz przez Whore of Babylon, ale po... Jak ja wróciłem do... What? What the shit? Myślałem, że jestem hen hen daleko od... Wiecie, o, charm mu się zarzucił, Jezu, jakie cudo. Cudownie. I nie ma więcej skaczących tutaj. Banger. Mm, no myślę, że ja się tutaj będę długo błąkał, a mi nie zostało wcale dużo czasu już. O, fuck. Mm. No nie, i tu jest mini bossik, a nie walka z bossem. Weź wysadź tą, tą muchę tamtą wybuchającą. No, dzięki, że wysadziłeś muchę wybuchającą, ziomuś.
Nie wysadziła się. Dobra, się teraz wysadziła. O fuck. No, będzie... No, nie zdążymy na ten boss rush już. Tak mi się wydaje. Nie wiem, gdzie jestem, amnezję podniosłem, byłem przekonany, że idę jakoś w stronę walki z bossem, a to dupa. Eee, na dół, na dół, lewo. Tu jest Soul Heart, to totalnie useless. Gdzie? What the shit? Tutaj? Nie, jest, przyszedłem. Item. Kolejny health up. No spoko, wezmę. Mogłem zostawić. Jest walka z bossem, dobra, banger. Dobra, Whore of Babylon, trochę zwiększony damage. Eee, no ogólnie to nie wygląda to najlepiej. Bo on bardzo dużo respi tych takich pocisków. Ale dobra, chillax, raczej, raczej to mamy. Raczej to mamy. Ło, jeszcze Charming się na niego zarzucił, banger, druga forma. No i ta druga faza to już też raczej chill. Dobra, pięknie. Znowu Angel Room. Biorę range upa tutaj. Habicik. Spoko, mamy już dwie części klucza, mamy dwie części klucza, więc mi nie da walka z aniołem. Nic mi nie da walka z aniołem. Jezu, ale gówno itemy z tych Angel Roomów i wszystkiego całego gówno, ale gówno. No nie, no nie zdążę pójść na ten boss rush. Muszę, ja, ja muszę jeszcze matkę pokonać, przypomnę. Dobra, no już może... No kurde, ach, ja naprawdę, ja naprawdę zasuwałem. Chciałem iść na ten boss rush, ale się nie da. Bo ile? Ja mam dwie minuty, żeby przejść całe piętro i... i w ogóle. No to nie ma opcji przecież. E, Keyshard, dobra, no w dupie z tym. Coś dobrego z tego. Szybko, szybko, clear, szybki clear to musi być. Dobra, może być, może być. Tutaj Scorpio, mo może być Scorpio. Eee, sklep, to jest sklep, to nie tego szukałem. No, troszeczkę nie miałem jak tego uniknąć. Co w sklepie? <laughs> Kurwa, grid. No nie wierzę. O, no to chyba dupa już. Na pewno nie zdążymy. Czemu tu się grid trafił w ogóle? No. No. Thank you. Już wysrane w te coiny. No mamy minutę, żeby znaleźć walkę z bossem, plus wygrać tą walkę z bossem. Spoko. Dwie bomby to wyrąbane. High Priestess. No to nie wiem, na co mi będzie się przyda to High Priestess, bo... Ty, jest, wal jest walka z bossem, jest jeszcze szansa. Jest jeszcze mała, ale jest. trzydzieści sekund. Dobra, kij, mogę dostawać obrażenia.
No ja muszę bomby używać, żeby ona obrażenia dostała od bomb. Dobra, ostatnia bomba, liczę, że się gdzieś... No i dupa. dwadzieścia sekund. Proszę, proszę cię. Ja nie mam takiego damage'a w matkę. <laughs> Zwiększamy damage. No nie, nie zdążę, cztery sekundy. No i znowu jestem seku-. To jest drugi raz, jak ja na F się spóźniam dwie trzy sekundy, rozumiecie to? <sighs> I nie mam jeszcze zdrowia <laughs> na łup. To jest jakiś żart. Przysięgam, to jest jakiś żart. Znowu parę sekund dosłownie się spóźniłem. I gdyby nie ten grid, to bym, to bym zdążył, gdyby nie ten grid. Rozumiecie to? Wszystko wina grida, tam był kamień z X-em, a mi się akurat przyda. Ja P T, jeszcze brak Devil Angel Roomu, nic. O, spoko, pseudo obrona przed obrażeniami, więc może być. A on, no tak, on nie lata, X D. Oj. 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 Oj, dobra. Dobra, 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 jesteśmy w miarę safe. No. Thank you, dobra. No tu nie mamy żadnego pokoju specjalnego, na, na hasza jedynie możemy sobie pójść. Prawie wleciałem w to. Mm. Okej. Okej, dwie bomby. Czekam na cokolwiek. No i teraz jest przypał troszeczkę. Dobra, teraz mogę zlecieć znowu do Whore of Babylon, bo wcześniej byłem jednostrzałowy z tego, co mi się wydaje. Dlatego wolałem poczekać troszkę, zanim użyję tego, tego. Dobra, i szczerze, czy my idziemy na hasza? No mamy już hasza odblokowanego, więc teoretycznie nie muszę iść na hasza. Nie, nie czuję takiej potrzeby. No ale wypadałoby chyba, nie? Ace of Clubs, mogę wszystko na, zie-, na, na ziemi zamienić w bomby. Wow. No bo nie wiem, czy siano zostawić. Dobra, co to jest za piguła? Telepilsy, no nie. O dobra, spoko, może być. Wysadźmy to, bo mamy drugą taką samą maszynę. I can see forever. Eee, zostawię sobie na drugie łum, szczerze. Wracam tam, bo tam jest soulhearcik dla mnie do odebrania. Za free. Proszę mi oddać soulhearcika. I ja dalej nie dostałem, ja dostałem tylko jednego statupa w postaci, e, co to jest? Magician. No Magician na hasza się przyda. Więc weźmy Magician. Weźmy Ace of Clubs mi się nie przyda. Bateryjka też mi się nie przyda. No i mamy walkę z bosikiem, nie? Te serduszka ja będę zbierał na tą walkę z Hashem, bo Razor Blade też mi po prostu zwiększa obrażenia. Dlatego tak.
Uff, spoko, może być. Dobra, raz go użyję, żeby zwiększyć te obrażenia, bo inaczej to będzie jakaś masakra. Tych ziutków trzeba się pozbyć. No, padniesz. Thank you. Dobra, Fred to raczej chillax. Jak, jak my latamy, to jest w ogóle już luźne gacie mam. Dobra. No. Good morning, pineapple. No Magiciana... Jezu, zapomniałem się ruszyć. Moje palce się zacięły. Moje Magiciana zostawiam na hasza. Yy, dobra, tych ziutków można pozabijać. Skąd on ich respi? Skąd oni się kuźwa wzięli? Takie pyta... Co wybuchło? Co wy... Skąd się bomba tutaj wzięła? Angel Room, proszę daj mi coś dobrego w tym Angel Roomie. To nie jest dobre. Aaaa. Po co ja walczę z tym aniołem? Skoro nic mi ta walka nie daje. Nie wiem, już zawalczę z nim, no. Ja P D. Ale gówno, liczyłem na jakikolwiek item dobry, damage upowy czy coś takiego, a tu dupa. Oj. Było bardzo blisko, żebym dostał obrażenia. Dobra, chillax. Proszę nie resp więcej mobów, błagam cię. To będzie, to jest upierdliwe, jak respisz ziutków, wiesz? Blisko. Ty, my dostaliśmy za każdym razem... Nie, raz nie dostaliśmy Angel Roomu z wszystkiego i nie mamy żadnego... Mamy teraz jednego pseudo statupa, który nam tearsy zwiększa, rozumiecie to? Jeden pseudo statup. What is this shit? Ile ja, ile ja walczę z aniołem? Ile ja walczę z aniołem? Przepraszam bardzo. Ja P D. Jest, jest bardzo źle, to jest, to jest tragedia. Przynajmniej obrażeń jednego chyba nie otrzymałem. Piguła, będzie worth it? No niby tak, no na Hasza będzie spoko mieć tą pigułę. Znaczy to, tego full healtha. Dobra, no. O ile zdążymy na Hasza X D. Przecież ja tyle z tym aniołem walczyłem, że pff, szansa na to, że ja zdążę na tego Hasza, to jest równa minimum, nie? No przynajmniej tearsy dostajemy, jak nam się ten, jak nie dostaje. Ej, czy, czy Razor Blade mi to będzie resetował? Nie, nie resetuje mi, dobra. O, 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 Brimstone. Too close, too close. Koinik, spoczko. No kusi ten Sacrifice Room, bardzo kusi. Mogę dostać item z Angel Roomu. Więc to kusi w ogóle już dziesięciokrotnie. Eee, mogę dostać teleport do Angel Room. Wiecie co? Mamy tutaj trochę zdrowia, mamy jeszcze Strength. I wolę Strength na walkę z Hashem, szczerze, bo to jest multiplier damage'a i w ogóle gogle.
No, powalczmy tutaj. Może jakieś soulhearciki dostanę. Zwiększona szansa na Angel Room. Dzięki, wariacie. Serduszko, liczyłem na serduszko. Widzę, że dupa, dupa. Dupa. Serio? siedem troll bomb. Wychodzimy z pokoju, idziemy po te dwa serduszka stąd. Hmm. Teraz anioł. Ugh! O Jezu, ale było blisko. I tu mogę mieć siedem soul heartów. Czy to są coiny? Są to coiny. Ani itemu, ani nic, ani pocałuj mnie w dupę. Jeszcze straciłem tego soul hearta w najgłupszy możliwy sposób. Mam pół ser... Jeszcze jestem jednostrzałowy. Przynajmniej boss jest. He, he. O, fuck. Secret room? Nie. YOLO! Ło. Eee! No nie da się tą F-cią grać, nie da się tą F-cią grać. Żadnego. Dostałem jednego statupa w postaci range upa. Znaczy nie range upa, tylko tears upa. What the fuck? What the fuck? Co to jest za gówno? No zesram się. A, no nie wiem, nie da się. F-cia jest tragiczna. No, trudno, nie? Dziękuję za oglądanie. Miłego dzionka wam życzę, mi się pysie.